Witamy serdecznie wszystkich słuchaczy na kolejnej audycji z serii Wspomnienia o bohaterach. Naszym dzisiejszym gościem jest pani Joanna Malinowska, pasjonatka historii, nauczycielka miejscowej szkoły. Witamy serdecznie.
Witam.
Czy wie pani coś o Tadeuszu Zielińskim?
Tak, wiem o nim trochę, bo ostatnio przerabiałam tematy II wojny światowej z ósmą klasą. A jak wiadomo, Tadeusz Zieliński brał w niej udział.
Czy mogłaby nam pani trochę o nim opowiedzieć?
Tadeusz Zieliński, urodzony 30 października 1898 roku w majątku Winiary. Zmarł 11 stycznia 1992 roku w Podkowie Leśnej. Pierwsze lata nauki spędzał ucząc się w domu, później w Grodnie u prowadzących tajne nauczanie księży, a maturę zdał w gimnazjum imienia Wojciecha Górskiego w Warszawie. Następnie wstąpił do wojska i został skierowany do Szkoły Podchorążych Piechoty w Ostroi Mazowieckiej. Po jej ukończeniu związał się z wojskiem i wziął udział m.in. w wojnie polsko-bolszewickiej i II wojnie światowej. W 1925 roku zawarł małżeństwo z Janiną z Gryzińskich. Miał z nią córkę Czesławę i syna Adama. 3 lata później został przeniesiony ze szkoły oficerskiej we Włodzimierzu, gdzie był wykładowcą, do Korpusu Ochrony Pogranicza. Tam pełnił służbę w batalionie Ostróg. W 1938 roku po raz kolejny został przeniesiony, tym razem do 44. Pułku Piechoty w Równem. Był dowódcą 6. Kompanii Strzeleckiej podczas kampanii wrześniowej w 1939 roku. 18 marca 1946 roku został aresztowany przez warszawskie władze, po czym osadzony w więzieniu mokotowskim przeszedł prawie dwuletnie śledztwo. Jego proces rozpoczął się 6 października 1947 roku przed Wojskowym Sądem Rejonowym w Warszawie. Wyrok został ogłoszony 3 listopada 1947 roku. Tadeusz Zieliński został skazany na dwukrotną karę śmierci, którą później zmienili na 15 lat więzienia. 28 października ze względu na stan zdrowia został zwolniony na urlop miesięczny. Następnie na mocy amnestii warunkowo zwolniony.
A jaki związek ma Tadeusz Zieliński z Lubelszczyzną?
Pełnił funkcję komendanta Narodowych Sił Zbrojnych Powiatu Chełmskiego, a następnie komendanta NSZ Okręgu Lubelskiego. 5 września 1944 został wyznaczony na stanowisko inspektora Inspektoratu A, obejmującego powiaty Chełm, Krasnystaw i Lubartów. Był również trzecim z kolei komendantem ziem wschodnich, już w stopniu podpułkownika.
Czyli możemy powiedzieć, że jest bohaterem naszej małej ojczyzny. Po przerwie zastanowimy się nad wartościami, którymi kierował się w życiu.
Poświęcenie dla ojczyzny to patriotyzm, to wartości, którymi kierował się nasz bohater. Czy zgadza się pani z tym stwierdzeniem, a może wskaże nam pani inne?
Zgadzam się z tym w 100% z wiadomości, które możemy przeczytać w dzisiejszych czasach na temat Tadeusza Zielińskiego. Wszędzie widnieją informacje o jego poświęceniu i patriotyzmie do ojczyzny.
Zastanawiam się, w jakim stopniu te wartości są ważne dla współczesnego młodego człowieka. Jest z nami uczennica szkoły podstawowej. Jakie jest twoje zdanie na ten temat?
Sądzę, że z roku na rok te wartości dla młodzieży są coraz mniej ważne. Młodzi ludzie zapominają o historii naszego kraju i ilu ludzi poświęciło się za nas i dlaczego powinniśmy im o tym przypominać, aby te wartości znów były tak samo ważne jak kilkadziesiąt lat temu.
Podsumowując nasz cykl, nurtuje mnie jeszcze jedno pytanie. Czy w dzisiejszych czasach powinniśmy pielęgnować pamięć o dawnych bohaterach?
Jak najbardziej, gdyż wielu z nich zginęło za nasz kraj i za nas, abyśmy mogli żyć bez wojny i w spokoju.
Więc pozostaje nam tylko pamiętać o ich oddaniu ojczyźnie i o ich zasługach.
Na tym zakończymy. Zapraszamy słuchaczy do wyrażania opinii na naszej stronie. Dziękujemy gościom za przybycie i do usłyszenia za tydzień.